Kanale dzisiaj robimy, chyba tak jak już zauważyliście, part 2 włamywania się do domów. Dzięki, że pod tym filmem jest już, ile to było? 500 ileś tam wyświetleń, dzięki bardzo. No i dzisiaj, jak to wam się to tak spodobało, to robimy dzisiaj part 2. Już pewnie zauważyliście, myślicie, że mam z inną osobą, że mam filmik, ale to jest znowu Dagmara, tylko że znalazła ten krzak i jest krzakiem. To w sumie spoko wygląda ten krzak. No ja jestem kaktusem.
I dziękujemy za 18 subskrybentów.
No tak, chodź Daga. Ho. Dobra, i tylko 18 Daga na pewno?
Tak, 18.
Chyba tak, co nie? No to jak tylko dwóch subskrypcji brakuje do 20. Okej, ja tutaj sobie zrobiłam domek, ale zauważyliśmy, że 24 i ktoś tam jest, bo wcześniej patrzyłyśmy się. Ale było ostatnio więcej. Dobra, Daga, musimy gdzieś indziej. Chodź do 24.
Jestem, bo ja zapomniałam o czymś.
Dobra. Chodź szybko, Daga.
O najważniejszej rzeczy.
Ja też zapomniałam wziąć śpiwora, czekaj. Bo ogólnie wcześniej tym śpiworem głupim się posługiwałam, a teraz ogólnie, bo wtedy zapomniałam, że ja przecież jeszcze mogę używać worka.
Ja już weszłam.
Aha, spoko. Że można używać jeszcze takiego worka. Gdzie on jest? O, tu.
Dobra, chodź tu.
Czekaj. Można używać jeszcze takiego worka i trzeba to dużo razy klikać ten worek, jakby ciągle wklikać.
Ja tu jestem.
O. No i tak.
Wow.
Oni mnie już widzą, oni mnie zbanują. Ej, czemu ona mi nie banuje?
Aha. Piszę, kim jesteś. Włączę tłumacza, to będziesz wiedzieć, co piszę.
Aha. Szybko, ja muszę wyjść z tego domu. Szybko, błagam. Jestem. Kim jestem? No, ja zawsze bym... Ja ogólnie zbanowałabym od razu tą osobę. Jakby ktoś mi tak wszedł do domu.
Weź se tłumacz włącz, zobaczysz, co tam pisze.
Tylko że ja... Ale nie potrzebuję tłumacza. Ja nie wiem nawet, jak to się włącza.
No dobra. Jak nie, to nie.
O, dobra.
To ja ci będę.
Poszła na górę. Teraz ja szybko tu.
Chodź tu szybko. Ha, ty tu jesteś.
No, dobra, jesteśmy.
Idę ja tu.
Jezu, ja bym włączyła to światło, bo jest mega ciemno w tym domu.
Teraz ja idę. No wiem.
Dobra, Daga, chodź szybko na górę.
Ja się szybko.
O, <laughs> krzaczek.
Ogólnie niestety zdarzyło się tak, że ostatnio zbanowali mnie, jak chciałam do domu się dostać, bo ten chłop mnie zauważył, ale no ej, ten krzak mega realistycznie wygląda, tylko że obok tego drugiego krzaka tak tu wygląda, w sumie tak samo jak ja.
Hop, hop, hop. Pamiętam to.
Ej, bo ta baba poszła na dół, to możemy ruszać z akcją szybko.
Właśnie.
Baba idzie. Szybko. Jezu, w ostatniej, ja wiem, o, widzę save, widzicie?
O.
Tam jest.
Gdzie?
Szybko, szybko, szybko. No, no, no. Ja jestem obok sejfa. Szybko. Jest. Pieniądze. Wzięłaś? Wzięłaś?
Wzięłam!
Chodź szybko, musimy. Teraz najszybciej musimy, jak możemy, wynosić się z tego domu.
Chyba ona tu jest!
Dobra, jestem, żyjesz?
Jej! Żyję, żyję.
To spoko. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu.
Ziu, ziu.
Dobra, chodź Daga, idziemy do następnego domu.
Darmowa kasa.
Chodź do... No to chodź tutaj może. Chodź tu Daga teraz. Szybko. Ha, a to są drzwi.
A to tam jest go, kogoś nie było.
Co?
Tego nie ma.
Nikogo tu nie ma, spoko. Dobra, ja... Możliwe, że wiem, gdzie jest sejf. O mój Boże! Co tu się stanęło? Chodź Daga do takiego jednego domku, gdzie widzisz światełka. <laughs>
Aha. Ej, tak szczerze, ja cię nie zauważyłam.
Aha.
Chodź, idziemy do safe.
Nie, gdzie jest safe.
Co?
Aha, Jezu, tu.
Ej. Chodź.
Dobra, jestem?
No, dawaj.
Ty wiesz kasę.
Tu, guziczek.
Wiem, myślałam, że się da też czym. A niestety się nie da. Pusto jest w tym domu, spoko. Dobra, szybko.
Chodź teraz może do domu numer 35.
35, jest tam ktoś?
Nie wiem.
Aha, nie wiesz. Jest, a nie, myślałam, że ktoś tam jest, a ty. <laughs>
<laughs>
Dobra, idziemy. Run.
Tum, tum, tum.
Ej, mamy już 5 minut zaliczone. Nie, nie 5.
No, 6 minut.
Dwa domy zaliczone.
Mamy już zaliczone dwa domy. Teraz w trzecim. Szybko to poszło. Ostatnio było trudniej.
Trzy domy.
Potem, jak nie będzie... <laughs> Aha, trzy. Potem, jak nikogo nie będzie w tych, to możemy zmienić inny serwer i pójść tam na przykład, gdzie będzie więcej osób. Dobra. Kolejny dom szukamy. Chodź może do...
Dwa, nie, 12 nie.
Ja do 13 idę.
13.
12, chciałaś do mojego. He.
<laughs> Mogę.
He.
Mogę.
Ej, jak to jest ostatni...
Aha, ty jestem ukryty. Dobra.
Tak, no, tu jest w tej lodówce. Tutaj, nie, nie w lodówce. Aha, tu.
Chodź szybko, teraz ty weźmiesz.
Dobra, czekaj. Chcę tylko wejść. O, weszłam. Dobra. Mam.
A ja też już nie umiem. O. O. Dobra, już cztery domy.
No. Kurde, bo ten gościu tu idzie.
Za
Run!
pieniążków nie ma. <laughs> Może teraz dom numer... Ty, wszystkie zrobiliśmy.
Aha, fajnie.
A nie, jednego nie zrobiliśmy.
Czekaj. Cie.
Jednego nie zrobiliśmy.
Dobra. Nie, Daga, nie idź do mojego domu. Dobra. A! Nie, przykro mi, ale twoje marzenie się nie spełniło. <laughs> Smuteczek. Dobra, to dawaj jakieś inne. Chodź do następnego. Daga. Wyjdziesz z serwera? Halo?
Ja?
No ty. To jest?
To ty masz do mnie dołączyć?
Co? Właśnie, ale ty jesteś na tym starym serwerze, Daga.
Wiem.
No właśnie, więc jak wiesz, to wyjdź z tego, bo mnie pewnie do ciebie dołączy. Tu, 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 tu. No. No tak. O, wyszłaś wreszcie. Okej, to dołączam do Brookhaven. Mam nadzieję, że to nie będzie ten sam serwer. To będzie jakieś masakra.
Właśnie.
I've been making raindrops, tick tock, non-stop, pulling all the strings of my heart again.
Been losing sleep 'cause I see you in my dreams. I don't wanna someone get me over it. I've been losing sleep 'cause I see.
Upsi. Co ja zrobiłam? Nie wiem. Aha. Ej, ty do mnie dołączyłaś przecież. Czemu piszę dołączono do użytkownika? Dobra, chodaga. Muszę pozmieniać buźki. Aha, ja nie pozmieniać, tylko już kilka razy. Dobra. Chodź może do KT, bo chyba tam właśnie jakaś babka przyjechała. Katie? Jakiś, jak to się nazywa? Aha, znaczy, jaki numer? 16. 16 numer. Chodź do 16. Tylko właśnie nie tam, bo tam chyba właśnie ktoś przyjechał.
Nie zdążyła.
<laughs> Smutek. Dobra, kurde, chyba ja... Ej, ciężko strasznie wejść do tego domu. Ach, ups. <laughs> Smuteczek. Dobra, chodź Daga szybko, bo ona już wie, że my coś chcieliśmy zrobić. Idę do 19 sprawdzić, czy ktoś jest. Czy nikogo nie ma. Nie ma nikogo.
To jest safe. Nie, tam jest safe. Nie, tam jest safe. To gdzie jest w końcu safe?
Jezu, tu jakieś osoby są. Ja chyba wiem, gdzie Daga jest safe.
A ja nie wiem.
Ja chyba wiem, czekaj, bo muszę to zrobić. Czekaj. Mam drabina. Jest.
Drabina. Moja drabina.
Jest potrzebna. Te twoje słówka w ostatnim filmie.
Hehehe.
Jezu, czemu się nie da na to wejść? O, teraz, dobra, mam pomysł.
Śpiwór.
O, właśnie, śpiwór. Aha! Aha! Naprawdę? Ej, Daga.
Czemu wszyscy nam domu umarło?
Ej, Daga, ja lewituję. Daga, ja lewituję.
Gdzie ty jesteś?
O, spadłam teraz. <laughs> Lewitowałam, co jest?
Aha, faktycznie.
Dobra, chodź do 23. Sprawdzimy, czy tam ktoś jest. Potem się okaże, że znowu w tych wszystkich domach nie ma nikogo.
No to 7 świat.
Chodźmy do Lidla, do Lidla.
Po promocji tam.
Nie wiem, jak to zaliczyło. Dobra. Daga, ile nam zostało czasu? Ej, Daga, zostało nam 2 minuty.
Bo ktoś jest!
Dobra, jest, szybko zrobiłam.
Ej, wiem, że ktoś tam był.
Wiem, ale to jest chłopa, to jest baba, to nie wiem, czy to jest ta osoba. Ale dobra, my chyba kończymy, Daga, bo mamy już 12 minut naliczone. 13. Dobra, pa, pa. Pa, pa, pa.
Pa, pa. Pa, pa, pa. Pa, pa.